Kochani, chcecie zobaczyć, jak to zrobiłam? Te święta zapraszam Was do stworzenia niepowtarzalnych dań, które z Doliną Dobra stworzyłam. Dolina Dobra oferuje najwyższej jakości mięsa, które pochodzą z Pomorza. Wszystko z Doliny Dobra jest naturalne, bez konserwantów, o czym sama się przekonałam. A najważniejsze, ta marka prowadzi zrównoważone rolnictwo od pola do stołu. A oto moje świąteczne propozycje dań na Boże Narodzenie. Moim ukochanym daniem, kiedy wracam po pracy, są pulpeciki. Jest to danie bardzo lekkie, natomiast ja łączę mięso z chałką, odrobiną mleka i jednym jajkiem. Do tego wszystkiego koperek i w środku, i na zewnątrz. Na święta wymyśliłam idealną polędwiczkę wieprzową, która jest faszerowana piernikami. Co 2 cm nacinam polędwiczkę, umieszczam piernik z jego aromatem, polewam piernikowym sosem z miodem i cudownym rosołem. A dla tych, którzy lubią eskalopki, robię cudowne eskalopki wieprzowe w sosie z gorczycy, a żeby nie było aż tak ostro, marynowana gruszka pasuje do tego, jak najlepszy kaszmirowy szalik do pięknego płaszcza. Sami widzicie, jakie to proste i smaczne. Zaufajcie Dolinie Dobra, niech te święta będą najwyższej jakości. Poleca Magda Gessler.